trzydziestego marca dwa tysiące dziesiątego poradnia pedagogiczno-psychologiczna zorganizowała targi edukacyjne dla gimnazjalistów.
Całość miała miejsce w Domu Kultury.
Nazywam się Izabela Ziółkowska, jestem pedagogiem i doradcą zawodowym w Powiatowej Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Łęczycy. Targi organizujemy już po raz szósty. Chcemy umożliwić młodzieży, która kończy gimnazjum, prawidłowy wybór szkoły. Zaprosiliśmy tutaj na targi wszystkie zespoły szkół, które znajdują się w powiecie łęczyckim oraz wszystkich gimnazjalistów z powiatu łęczyckiego, którzy kończą w tej chwili swoje szkoły. I stąd właśnie ten pomysł, żeby dostarczyć młodzieży jak najwięcej informacji na temat szkół średnich, przedstawić te szkoły. Chcemy, aby młodzież miała możliwość porozmawiania z nauczycielami, z uczniami tych szkół, aby przyjrzała się bardzo ciekawej prezentacji poszczególnych szkół.
Przedstawiciele danych szkół mieli swoje przysłowiowe dziesięć minut na zapoznanie gimnazjalistów ze swoją ofertą edukacyjną.
Każda ze szkół średnich miała swoje stoisko, na którym mogła zaprezentować swoją szkołę.
Zapytaliśmy gimnazjalistów, czy takie targi są dla nich przydatne
Takie targi to bardzo dobra rzecz. Yy, bardzo chętnie przyszedłem tu z kolegami.
oraz czy mają już upatrzony kierunek i szkołę.
Yy, wybrałem yy, szkołę Liceum Ogólnokształcące imieniem Kazimierza Wielkiego w Łęczycy. Yy, profil, na który chciałbym uczęszczać, to matematyczno-fizyczno-geograficzny.
Przyszedłem tutaj, żeby dowiedzieć się więcej na temat szkoły Jadwigi Grodzkiej, na temat klasy mundurowej. Przychodząc na targi, dowiedziałem się dzisiaj bardzo wiele rzeczy na temat szkoły mundurowej, w której, do której w przyszłości chciałbym się udać. Ta klasa spełnia moje wymagania. Poza teorią jest też dużo praktyk i mam nadzieję, że ta klasa spełni moje oczekiwania.
Postanowiliśmy pokrótce przedstawić Państwu ofertę każdej ze szkół.
Reprezentuję zespół szkół ponadgimnazjalnych numer jeden w Łęczycy. E, Największym powodzeniem cieszy się technik logistyk i jest to e, szkoła e, czteroletnia, która zapewnia dzieciom pracę nie tylko w firmach logistycznych, ale również i w centrach logistycznych, e, Inspekcji Transportu Ruchu Drogowego na przykład.
E, Witam, jestem Martyna Zawalich, e, uczennica pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Kazimierza Wielkiego w Łęczycy. W tym e, roku przewidziane są profile od klasy pierwszej A do klasy pierwszej H. W tym roku stara, e, są e, te profile mi- e, mimo wszystko klasyczne, bo na taki jest największy popyt. Najwięcej uczniów wybiera właśnie kla- em, e, jakieś klasyczne, po których jest dużo możliwości podjęcia studiów.
Nazywam się Agnieszka Błaszczyk, pochodzę z Brzozowa, uczę się w liceum w Piątku, jestem na trzeciej, w trzeciej klasie liceum profilowanego Zarządzanie Informacją. Szkoła w Piątku jest to po prostu interesująca szkoła, ma bardzo miłych nauczycieli, naprawdę są pomocni zawsze, służą pomocą. Ciekawe kierunki kształcenia na pewno. Jest to zespół szkół, także każdy, kto jest zainteresowany jakimkolwiek zawodem, technikum, zawodówka, liceum, naprawdę znajdzie sobie jakiś kierunek.
Sylwester Graczyk, nauczyciel matematyki.
Cezary Maciejewski, nauczyciel chemii i fizyki.
E, Mogliby pan, panowie nam opowiedzieć o profilu mundurowym?
Jest to klasa L O o poszerzeniu biologii i chemii i języka obcego. Planujemy prawdopodobnie
No, dodatkowe zajęcia z tak zwanych służb mundurowych, czyli będą tam zajęcia w jednostkach Straży Pożarnej, w jednostkach wojska i policji.
policji.
No plus do tego obóz taki właśnie pod kątem wojskowo-pożarniczym w okresie gdzieś około czerwca, taki kilkudniowy. Te zajęcia będą się odbywały no, raz w tygodniu, w któryś dzień po prostu ta klasa będzie miała mniej lekcji, będzie kończyła o godzinie gdzieś w pół do jedenastej i będą jechali czy szli, w zależności od tego, gdzie będzie, na zajęcia właśnie tego typu wojskowego czy pożarniczego.
Mniej lekcji.
Dziękujemy.
Proszę. Dziękuję.
Jak widać, targi edukacyjne pomagają młodzieży w wyborze szkoły, prowadzą ich do wyboru odpowiedniej klasy oraz dostarczają wiele informacji o szkole.
Widać, są tutaj tłumy młodzieży. Prezentacja odbywa się w trzech turach. No i jak widać, stoiska są oblegane, cała sala tutaj w Domu Kultury jest szczelnie zapełniona, także myślę, że cieszą się dosyć dużym zainteresowaniem te targi.
Młodzież jest bardzo wdzięczna organizatorom za starania, które włożyli w dostarczeniu nam informacji. Doceniamy ich pracę i do zobaczenia za rok.